Cześć, witam was w nowym odcinku. Jestem teraz na bazie, tankuję mojego Dafika i lecimy po naczepę, po nową naczepę. Tam gdzieś jest ta firma. Lecimy szybką krajóweczkę do Szczecina, ale najpierw pokażę wam, co żeśmy tam dorobili w środku. No tu już wszystko pamiętacie. Fotele są obite nowym materiałem i boczki. To tylko tyle. Aha, i jeszcze dywanik, nie? Dobra, to ja dolecę do tej firmy i włączę kamerę, ok? To widzimy się za momento. Ok, ja już tutaj dojeżdżam do tej firmy. Pokażę wam tą naczepę. Nie, to nie jest ta. Ona stoi tuż za nią. O, to jest ta. To jest naczepa Wielton Mega. Wiem, że trochę nie będzie pasować pod moją ciężarówkę, ale nie bójcie się, do tego będzie inny ciągnik. Okej, no więc to wygląda mniej więcej tak. Nie jest źle. Jakby dodać tu koła lub deki, to by byłoby nawet nieźle. Okej, to ja teraz idę tam po papiery i ogólnie i zaraz się widzimy. Wyjeżdżamy już z firmy. Załadowali nam 25 ton bodajże piachu. Tak mam napisane w papierach. Piachu we workach. Szczecin, jakby tu polecieć na Szczecin. Chwilę, przełączę film na laptopa. Okej, na Szczecin to każe lecieć tu. Nie, tak nie polecimy, nie. To było bez sensu. Polecimy tu do dwójki i tu zlecimy. No, kawałek jest koło 200, 200, 270? Coś koło tego. Dobra, no to lecimy. Tutaj wyjazd z miasta, najtrudniejszy.
Ta naczepa jest o tyle lepsza, że można na nią załadować wyższe palety. Jest większa wysokość. Jest więcej skrzynek, więcej miejsca, jest taka ta paleciara. Są muldy. Można załadować stal w rolkach, czy jak to się tam zwie. No. Dobra, to tutaj nie ma sensu, żebyście patrzyli, jak ja tu się zmagam z tym wyjazdem, to włączę kamerę, jak już będę poza miastem.
Byłem nieśmiały, bliskości bałem się, a mimo wszystko kobiety chciały mnie. Nic nie poradzę, że niełatwo mam zagadać laskę i już nie być sam. Zjawiła się dziewczyna, co wpadła w oko mi i mówi do mnie, o tobie miałam sny. Te słowa sprawiły, że się zakochałem. Byłem szczęśliwy, tylko z nią być chciałem. Tylko z nią być chciałem. To ona mnie wyrwała, to ona pokochała, to ona zachęcała, a ja poddałem się. To ona całowała, to ona rozkochała, to ona zapytała, czy będę tylko jej. Całując w usta nieba czułem smak, tuląc w ramionach dostałem jakiś znak. Patrząc w jej oczy niczym gwiazdki dwie, chciałem zrobić wszystko, by nie stracić jej. Przyrzekłem miłość do końca swoich dni, że będę kochać i o tobie śnić. Od tamtej pory nasza bajka trwa, tylko ona szczęście mi na zawsze da. To ona mnie wyrwała, To ona pokochała, to ona zachęcała, a ja poddałem się. To ona całowała, to ona rozkochała, to ona zapytała, czy będę tylko jej. To ona mnie wyrwała, to ona pokochała, to ona zachęcała,
Jedziemy, kochani, rozgrzewamy! Holidays!
bałem się. To ona całowała, to ona rozkochała, to ona zapytała, czy będę tylko jej. Halo, halo. Nie widziałem cię już wieki, a właściwie kilka długich dni. Ta imprezka zakręcona, teraz ciągle siedzi w głowie mi. Całe szczęście, że mi dałaś numer do swego serca. Halo, halo, dzwonię do ciebie tylko po to, by powiedzieć, że cię pragnę i czy dostępna będziesz dziś wieczorem dla mnie.
Lecimy, nakręcamy, rozgrzewamy! Bobby!
Dzwonię do ciebie tylko po to, by usłyszeć twoje słowa, że bardzo, bardzo chciałbym
Porozgrzewamy, kochani, jeszcze troszeczkę.
kołysać się w mych ramionach. Będziesz kołysać się w mych ramionach.
Słyszałem cię już wieki, tak naprawdę kilka godzin. Pragnę, byś mi powiedziała, co ci szepcze mowa ciała, bo ja przecież mogę dzwonić do twego serca. Halo, halo, dzwonię do ciebie tylko po to, by powiedzieć, że cię pragnę i czy dostępna będziesz dziś wieczorem.
Nakręcamy Holidays!
Dzwonię do ciebie tylko po to, by usłyszeć twoje słowa, że bardzo, bardzo chciałabyś kołysać się w mych ramionach.
Holi, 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 holi.
Będziesz kołysać się w mych ramionach. Halo, halo. Będziesz kołysać się w mych ramionach. Kołysać się w mych ramionach. Gdy w moim życiu pojawiłaś się, sam nie wiem kiedy, jak i gdzie. Zauroczyłaś tak bardzo mnie, o tobie marzę wciąż i śnię. Wiem, nie jestem idealny i już nie zmienię się.
Jedziemy dla wszystkich diabli, kochani. After party!
Kocham cię, bo w tobie jestem zakochany, za tobą posikany. Uwierz, że ja bardzo kocham cię, bo w tobie jestem zakochany, za tobą posikany. Uwierz, że ja bardzo kocham cię.
Ja już tutaj dojeżdżam do Szczecina. Zaraz będziemy. Się już powoli ściemnia. Coś tam jedzie, bo nie widzę. A najwyżej jedziemy.
Został nam kawałeczek. Rozładuję. I będę ładował coś, nie wiem, czy na powrót do Poznania, czy polecę od razu w trasę. Że trzeba coś tam poszukać w internecie, poszperać. No, ale jeszcze nie wiem dokładnie, jak to tam będzie. Także wszystko zależy od tego, jaki ładunek znajdę. Najpierw to ja rozładuję, wykręcę pauzę i zobaczymy, co później będzie. Nie wiem, może będę się starał, żeby z tej samej firmy coś załadować. Nie wiem, jak to będzie. Mnie blokuje jakiś idiota. Nie rozumiem tych ludzi. Jadą 60, a jak ich doganiasz, to but w podłogę i nie można nadgonić. Czerwone. Bez tego nie można żyć. Oj, oj, oj. Więc tutaj pod koniec już filmu chciałbym wam bardzo podziękować za te wszystkie polubienia na mojej stronie na Facebooku. Jakby ktoś nie wiedział, gdzie ona jest, to link podam w komentarzu, w opisie, przepraszam bardzo. Zapraszam do kolejnych lajków, do oglądania filmów i szukam kogoś, kto chciałby zostać takim, jakby to powiedzieć, redaktorem naszej strony, mojej, przepraszam, mojej strony i dodawać tam swoje zdjęcia z gry. No, żeby mógł się z nami podzielić swoimi, jakby to powiedzieć, relacjami.
Nie mam żadnych wymagań. Byleby tam dodawał, nie wiem, 2 posty dziennie. To jest takie, by było taki minimum, nie? Jeśli nie ma czasu, nie ma internetu, coś się stało, okej, rozumiem. Ale chciałbym, że takie 2 posty dziennie to był taki standard, nie? Znowu czerwone. Dobra, wiecie co? To ja jak już zajadę na firmę, to włączę kamerę. Bo to pół godziny znowu będę stał na tym czerwonym. No dobra, to za chwilę będziemy się widzieli. Przejechałem już te światła. Teraz tutaj będę musiał iść do biura z papierami. To się zawinę. I koło biura tam stanę. Pójdę do biura. Okej. Tutaj pójdę do biura, nie? I zaraz przyjdę. To poczekaj. Kazali mi tam podjechać pod rampę. Zaraz będę ściągać. Powiedzieli, że będę mógł tutaj się wypauzować spokojnie, że nie mają żadnych rozładunków. Wiecie co, ja może pójdę, postawię kamerę na rampie, żebyście widzieli, jak cofam, dobra? To poczekajcie chwilę.
Okej, ja już tutaj stoję, zaparkowałem się. Będę czekał, aż mnie rozładują i rano sobie ruszę w dalszą trasę. Także teraz żegnam się z wami. No to cześć.